Od lat. Z torbą pełną listów, ledwie świt zabłyśnie, swym pocztowym wozem rusza w świat. Swym pocztowym wozem rusza w świat. Bądź szczęśliwy w życiu, tak jak Pat. Listonosz Pat i jego film.
Ho, ho, dzień dobry.
Dzień dobry, pani Goggins.
O, zobacz, Pat, paczka dla ciebie.
O, jak dobrze.
O, co tu jest?
Zamówiłem nową kamerę wideo. Nareszcie przyszła. Pat miał humor jeszcze lepszy niż zwykle. Och, ciekawe jak działa.
Ha, zajrzyj do instrukcji, proszę.
Słucham? A, a tak. Hmm. Pani Goggins, proszę o uśmiech do kamery.
Ho, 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 nie, Pat. Nie będziesz filmował jakiejś starszej pani. <laughs> Mam lepszy pomysł. Zrób film o mieszkańcach Zielonej Doliny.
Znakomity pomysł. Mógłbym pokazać swój film w szkole.
Tak. Ludzie z pewnością zechcą zobaczyć.
Świetnie. Będę doręczał listy i filmował. Jess nie zawsze akceptował cudowne pomysły Pata. Tym razem także trochę marudził. No, czeka mnie pracowity dzień, więc lepiej już pójdę. Chodź, Jess. Miłego dnia, pani Goggins.
A, do widzenia. Zaraz.
O, o.
Nie zapomniałeś czegoś?
Ha, no jasne. Dziękuję pani. Na razie. Ciekawe, jak ją teraz wyłączyć. Dzień dobry, Pat. E, dzień dobry, pani doktor. O, o, doktor Gilbertson nie mogła wyjść ze zdumienia. Dzień dobry, pani Goggins.
O, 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 nie zauważyłam pani.
O, przed chwilą widziałam Pata z kamerą wideo. Co on robi?
A kręci film dokumentalny o Zielonej Dolinie. Chcę go pokazać w szkole. Wie pani, kiedy byłam młoda, chciałam występować w filmach.
Tak?
<laughs> Aha, najbardziej w musicalach.
O!
Aha, w młodości pięknie tańczyłam. Lubi pani tańczyć, pani doktor?
O, nie mam czasu myśleć o tańcach. A zresztą z kim?
Ho!
Pat rozwoził listy, ale przez cały czas myślał tylko o kamerze. Ciekawe, czy wielebny pastor zechce wystąpić w moim filmie. Hmm, jak myślisz, gdy pali się światełko, kamera jest włączona czy wyłączona?
Nie.
Ojej. Zresztą nieważne, sprawdzę przy okazji.
O, trochę muzyki. Tego mi potrzeba w filmie. Witam, pastorze. Czy mógłbym pana sfilmować? Robię film o naszym miasteczku.
O, oczywiście, Pat, będę zaszczycony.
O, kamera gotowa. Wielebny pastor Teams, ujęcie pierwsze. Proszę pokazać ząbki. Bardzo proszę.
A, e, słucham?
O, proszę o uśmiech, pastorze.
A, rozumiem. Nie ma dziś do mnie żadnych listów?
Ojej, no jasne, że tak, przepraszam, pastorze. Tak się zająłem kamerą wideo, że zapomniałem o listach. Biedny pastor nie wiedział, czy grać, czy czekać na Pata. O, są. Bardzo proszę, pastorze.
A, a, dziękuję, Pat.
O, dobrze się pan czuje?
E, tak, nic mi nie jest. A, ale gra na pianinie strasznie męczy.
Jeśli zechce pan obejrzeć film, który pokażę w naszej szkole, proszę wpaść wieczorem.
E, tak, dziękuję, dziękuję, Pat.
Na razie.
Do widzenia, Pat.
Po pierwszych przygodach z kamerą Pat przypomniał sobie o listach, które musi dostarczyć mieszkańcom Zielonej Doliny. O, zrobię sobie krótką przerwę. Tum, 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 tum. O nie! Z listami była instrukcja obsługi kamery. Bez niej nie skończę swojego filmu. Halo? Doktor Gilbertson? Jest tam kto? O, o, to ty, Pat. Przepraszam, że przeszkadzam pani doktor, ale przez pomyłkę wrzuciłem do pani skrzynki instrukcję do mojej kamery. O, rzeczywiście, proszę. Dziękuję. A może zechciałaby pani wystąpić w moim filmie? O, nie, przykro mi, Pat. Jestem dziś bardzo zajęta. E, muszę jeszcze wyczyścić instrumenty medyczne i posprzątać. Cóż, trudno. Przepraszam, że przeszkodziłem. Na razie. Do widzenia, Pat.
O, jak się masz, Pat? O, masz nową kamerę wideo? Tak. Nagrywam film o naszym miasteczku. A może chciałbyś w nim wystąpić? O, właśnie! Przed chwilą wypucowałem naszą rakietę. Możesz ją sfilmować. Tak, doskonały pomysł. Jest włączona? Zaraz zobaczymy, czy jest włączona. No, już działa. Hmm, nagrywa się? Tak. Filmuj rakietę od najładniejszej strony. O, mogę ja teraz? E, tak. O, o. Ale Pat nie chciał rozstawać się z kamerą. Miał ją dopiero od kilku godzin. O, przepraszam, Pat. Zaraz pozbieramy. Ojej. O, jest, jest. O, szybko, Jess! Łap listy! Pat zawsze mógł liczyć na Jessa. O, co wam się stało? E, nic, a nic.
E, nic, a nic.
Czy y, cały czas filmowałeś? Nie, ale mogę jeszcze raz sfilmować.
E, nie, Pat, dziękuję bardzo.
O, jesteśmy nieubrani. No cóż, trudno. Na razie. Cześć, Pat.
Cześć, Pat.
Och, widzisz, Jess. Nikt nie chce być filmowany. Czuję, że mój film o Zielonej Dolinie będzie bardzo krótki. Witaj, Saro.
Witaj, kochanie.
Witaj, Nisza.
Cześć, Pat.
Poproszę herbatę i to pyszne ciastko z kremem.
Proszę bardzo. O, widzę, że już masz kamerę.
Tak.
Coś taki ponury.
Chcę nakręcić dokument o naszym miasteczku, ale nikt nie chce w nim wystąpić. Wszyscy się bardzo dziwnie zachowują.
Co ty powiesz? Proszę bardzo, Pat.
Dziękuję.
Jak chcesz, możesz nas filmować.
Możesz sfilmować, jak lukrujemy ciastka. Dobry pomysł. Uwaga. I akcja!
Co to znaczy?
Że już możecie zacząć lukrować.
A, a rozumiem.
Najpierw opowiedzcie, jak to się robi.
O, o przy lukrowaniu ciastek e, trzeba bardzo uważać i lukrować powoli i ostrożnie. Co mam teraz mówić?
Nie wiem. Jess, to było moje ciastko. Zaraz posprzątam. Biedny Pat, co miał robić? I znowu musiał przerwać kręcenie filmu.
O!
O, co się stało?
E, nic.
E, nic. Gdzie się podziały ciastka?
Są w kredensie.
Są w lodówce.
W kredensie.
W kredensie. Dziwny dzień, co, Jess? Nie. No cóż, pójdę już. Zobaczymy się wieczorem na pokazie filmu.
Cześć, cześć.
Pa. Nareszcie nadszedł długo oczekiwany wieczór. Ciekawe, kto wystąpił u Pata w filmie.
Ho, ho, mnie Pat sfilmował jako pierwszą.
A ja zapewniłem muzykę, oczywiście.
<clears throat> Witam wszystkich zebranych. Dziękuję, że przyszliście obejrzeć mój dokument o Zielonej Dolinie. Co prawda, sam go jeszcze nie widziałem, ale mam nadzieję, że się spodoba.
O, patrzcie! Przecież to ja!
E, nie pamiętam tej sceny.
O mój Boże! O mój Boże!
O, bardzo przepraszam, pastorze. <laughs> Nieźle panu wyszło.
A, poważnie?
Widzowie nie mogli oderwać oczu od ekranu. Nawet Jess zagrał jedną z głównych ról. O, co to jest? Nie pamiętam, żebym to filmował. O!
O! Do głowy by mi nie przyszło.
O, przepraszam, pani doktor. Prawdopodobnie zapomniałem wyłączyć kamerę. O, mamo, nie wiedziałam, że umiesz tańczyć.
O, to dobre.
Jedna niespodzianka goniła drugą. Wszyscy byli rozbawieni.
O,
Proszę wsiadać. Odjazd!
Mogę ja teraz?
E, tak.
Ups, o.
Oj, oj, oj. Pat bał się spojrzeć na sąsiadów. A to tak było. Ale, ale jesteś śmieszny, tato. O, o, o.
O, o, masz, masz ci los.
O nie, ale głupio wyglądam. Oho, ho. Przepraszam, moje kochane.
<laughs> Śmiesznie wypadło, prawda?
Tak, nie jest źle. No tak, bardzo was przepraszam. Nie miałem pojęcia, co mi wyjdzie. <laughs> Może i lepiej. <laughs> Słucham?
To najśmieszniejszy film, jaki w życiu widziałem.
Święta prawda.
Nie wiem.